Ludzie mówią, pokaż mi, jak podciągasz struny, a powiem ci, jakim człowiekiem jesteś. Jedną z najbardziej ikonicznych technik wymyślonych przez gatunek gitarzystów jest niewątpliwie podciąganie strun, zwane również jako
Bending strings.
Ta technika polega na przesunięciu struny palcami w poprzek gryfu, płynnie zwiększając jej wysokość poprzez jej naciągnięcie. Aby wykonać prawidłowe podciągnięcie struny, będzie nam potrzebna kombinacja takich umiejętności jak dobra technika, siła oraz słuch, ponieważ struny podciąga się o konkretną ilość półtonów. Niestety większość początkujących o tym nie wie, przez co brzmią jak amatorzy.
Umiem już w pentatonikę. Teraz pora na bendy.
Jako pierwsze podciągnięcie wykonamy podciągnięcie progu 12 struny trzeciej do dźwięku z progu 14. Będzie to oznaczało dla nas, że podciągamy o tak zwany cały ton, czyli o wartość dwóch progów. Struny najłatwiej jest podciągać, chwytając szyjkę gitary w tak zwany luźny sposób, czyli musi ona spoczywać między kciukiem a palcem wskazującym lewej dłoni. Następnie układamy nasz palec wskazujący, środkowy i serdeczny po kolei na progach 10, 11 i 12. Pamiętaj, aby zawsze w miarę możliwości podciągać więcej niż jednym palcem. Aby wiedzieć, o ile musimy podciągnąć naszą strunę, warto najpierw zagrać tak zwany dźwięk referencyjny, a dopiero potem, mając go w pamięci, wykonać właściwe podciągnięcie. Można również skorzystać z nagranego dźwięku i wtedy na jego tle doskonale słyszymy, jak blisko tego dźwięku docelowo jesteśmy z naszym podciągnięciem. Uwaga, uwaga, to się dzieje, naprawdę będzie podciągane! Uderzamy nasz dźwięk referencyjny na 14 progu oraz zapamiętujemy jego brzmienie. Teraz pozostaje nam już tylko i wyłącznie zagrać dźwięk właściwy na 12 progu, a następnie przesunąć strunę w poprzek gryfu lekko usztywnionymi palcami. Pora wykonać nasze pierwsze podciągnięcie, które zrobimy na tle wcześniej nagranego dźwięku referencyjnego z 14 progu. Musisz tak podciągnąć 12 próg, aby jego wysokość dźwięku zrównała się z dźwiękiem referencyjnym. Zaczynamy. 2. Zrobione. Teraz często może się wydarzyć tak, że podciągniesz zbyt mało lub zbyt wysoko. Wtedy musisz adekwatnie albo dociągnąć wyżej, albo poluzować.
W momencie, kiedy obydwa dźwięki stają się dźwiękiem o tej samej wysokości, słychać takie charakterystyczne zaprzestanie dudnienia tych dźwięków. Ich amplituda, czyli to, jak szybko dudnią, zmniejsza się do zera. Wtedy obydwa mają taką samą wysokość. A teraz uwaga, uwaga! Najważniejsze, prawidłowy ruch podciągania strun dzieli się na dwa mniejsze. Pierwszy z nich to zwyczajne przepychanie struny siłą prostujących się palców. Drugi z nich to ruch rotacyjny nadgarstka, który ułatwia nam dokończyć podciągnięcie. Tak wygląda ruch przepychający, a tak wygląda ruch rotacyjny nadgarstka. Pora połączyć obydwa ruchy. Zobacz na to. Przepycham palcami i jeszcze dodatkowo rotuję nadgarstkiem. Nie jest to tak pokaźny ruch, jak pokazywałem, ale trzeba przyjąć, że całość blokuje nam struna. Pamiętaj o tym, aby lekko usztywnić palce. Podczas podciągania nadmiar sąsiednich strun powinien gromadzić się na opuszkach palców. Zadbaj o to, aby prowadzić ruch w taki sposób, aby nie utknęły one pod palcami lub zgromadziły się na paznokciach. Musisz bardzo uważać na tak zwane przeprostowywanie się palców w stawach. Palce powinny być okrągłe, porówno zgięte w każdym swoim stawie. Niestety nie jest to prosta technika, więc ryzyko popełnienia błędu jest tutaj bardzo duże. Staraj się unikać nienaturalnego układania się palców, a do podciągania zawsze używaj więcej niż jednego. Pamiętaj, że finiszujemy podciągnięcie ruchem rotacyjnym nadgarstka. To zawsze bardzo ułatwia nam podciąganie strun. Na to, jak łatwo lub trudno podciąga nam się struny, ogromny wpływ ma grubość strun założonych na gitarę oraz ich wysokość nad progami. Więc jeśli chcesz chociaż trochę ułatwić sobie ich podciąganie, kup sobie cieńszy komplet strun lub oddaj gitarę na regulację do lutnika. Moim zdaniem struny najłatwiej podciąga się korzystając z luźnej pozycji lewej dłoni. Oczywiście są gitarzyści, którzy korzystają przy tym z klasycznej pozycji lewej dłoni, jednak ja osobiście rekomenduję luźną. Ważne, jeśli posiadasz gitarę klasyczną z nylonowymi strunami, to zapomnij o podciąganiu strun. Nie da się i tyle.
Musisz wiedzieć o tym, że struny możemy podciągać o dowolną ilość półtonów. O ile tylko struna ci wytrzyma. W tabulaturze podciąganie strun oznaczamy strzałką wychodzącą z numeru progu. Na szczycie tej strzałki również jest napisane w formie ułamka, o ile półtonów mamy podciągnąć daną strunę. Wyjątkiem od naszej ułamkowej reguły jest podciągnięcie o cały ton, które oznacza się strzałką z dopiskiem full. Tak samo jak wcześniej możemy podciągać struny również o pół tonu. W tym celu weźmy sobie jeszcze raz dźwięk referencyjny. Tylko tym razem przesuniemy rękę tylko o jeden próg. Teraz o cały ton i o półtora tonu. Podciągnięciami możemy bardzo dowolnie manipulować i warto patrzeć na nie niczym na wykres ilości podciągnięcia w czasie. Mamy teraz okienko podciągnięć w Guitar Pro. Możemy po pierwsze zdecydować, o ile będziemy podciągali nasz dźwięk. Dla przykładu ja zostanę przy podciągnięciu całotonowym. Możemy je bardziej rozciągnąć w czasie, będzie ono odtwarzało się wolniej lub sprawić, że od razu niemalże natychmiastowo struna zostanie podciągnięta. Bardzo ciekawy efekt daje też poczekanie jakiejś ilości czasu z naszym podciągnięciem i jak widać możemy sobie bardzo dowolnie tą krzywą podciągnięcia dostosować. Możemy również wybrać inne sposoby podciągania i zrobić dokładnie to samo, o czym mówiłem wcześniej. Pamiętaj, że podciąganie jest niczym odcisk palca złożony na stylu gry danego gitarzysty. Inaczej zabrzmi struna podciągana przez B.B. Kinga, a inaczej przez Janka Borysewicza. Każdy gitarzysta podciąga inaczej, ale jakie przy tym miny powstają, to głowa pęka. Zwykło się wyróżniać 5 podstawowych rodzajów podciągnięć, takich jak zwykłe podciągnięcie, podciągnięcie z odpuszczeniem, podciągnięcie wstępne, podciągnięcie wstępne plus podciągnięcie. I dociągamy dalej. Podciągnięcie wstępne z odpuszczeniem. Na podstawie wyżej wymienionych sposobów podciągania jesteś w stanie zagrać naprawdę wiele ciekawych dźwięków.
Moim zdaniem podciąganie strun koniecznie trzeba trenować na trzech płaszczyznach. Pierwsze. Prawidłowa technika wykonywania ruchu podciągania. Nie da się skutecznie podciągać, jeśli to kuleje. Dokładnie obserwuj swoją lewą dłoń w poszukiwaniu niedoskonałości. Po drugie, pamiętaj, że podciąganie strun to sport siłowy dla twoich palców. Z dnia na dzień będą coraz silniejsze, tylko musisz regularnie ćwiczyć, a siłownię zamień na podstrunnicę. Po trzecie, primo, podciąganie to jeden z lepszych treningów słuchu, jaki możesz sobie zafundować, ponieważ musisz dokładnie słyszeć, kiedy podciągnięta struna uzyska pożądaną wysokość dźwięku. Tutaj oczywiście z wielką pomocą przyjdzie nam korzystanie z dźwięków referencyjnych oraz nagrywanie się i odsłuchiwanie w celu poszukiwania niedociągnięć. Pamiętaj, że nauka tak trudnej techniki może zająć więcej czasu. Uzbrój się w cierpliwość i konsekwentnie dzień po dniu dąż do swojego celu. Kliknij w to wideo, jeśli chcesz nauczyć się, jak grać vibrato, techniki, która jest niczym odcisk palca dla każdego gitarzysty.